Zajęcia są bardzo fajne, wrażenia też super, na pewno dużo z tego wyniosę, dużo się można było nauczyć. Fajne pokazanie różnych spraw, o których na przykład normalnie nie moglibyśmy się dowiedzieć. Używanie na przykład green screenu, tego właśnie animacji w komputerze, naprawdę super, wszystko fajnie. Rola też fajnie, podobało mi się. No.
Akcja.
Majchrzak, Majchrzak. Majchrzak przed R Z? Nie, ja coś to powiedziałam.
Stop, spokojnie, stop kamera.
Jeszcze raz. Film, nie wiem, będzie trwał z trzy minuty, a siedzimy cały dzień, tak? Od rana do wieczora. No ale myślę, że wyjdzie z tego naprawdę coś fajnego. Praca nad filmem nie jest łatwym, nie jest łatwym zadaniem. Wymaga dużo czasu, ale że aż tyle, no <laughs> nie spodziewałam się. No ale jak ktoś to lubi, to nawet ten czas tak nie przeszkadza.
Liczydło Wojciech, tak się nazywam. Bardzo trudno i czasochłonne. Trudno, ale efekty pewnie będą bardzo fajne. Ale wszedł w rolę!
Stop.
Najbardziej mi się podobało właśnie robienie tego filmu i animację też popróbowałem.
No, praca na planie całkiem była fajna, chociaż kapelusz, trochę strój był niedobrany, za mały. Kapelusz mocno cisnął. Zdecydowanie tak. Tak, właśnie spodobała mi się ta animacja poklatkowa, gdy trzeba było w tym Monkey Jamie robić. No i w Styksie też całkiem fajnie się robił.